Na pogrzebie mojej teściowej obcy młody mężczyzna podszedł do mojego męża, położył mu rękę na ramieniu i powiedział cicho: tato, mama kazała ci przyjść. Stałam obok, trzymając w dłoniach czarną chustkę i jeszcze nie rozumiałam, że w tej jednej chwili moje życie pękło, tylko dźwięk tego pęknięcia dotrze do mnie dopiero później. Helena umierała długo i ciężko. Przez wiele miesięcy jeździłam do niej z Opola niemal codziennie, woziłam lekarstwa, gotowałam zupy, siedziałam przy łóżku, kiedy bała się zasnąć. Marek przyjeżdżał rzadziej. Zawsze był zmęczony, zawsze coś stało na przeszkodzie. Nie robiłam mu wyrzutów. Wychowałam się w przekonaniu, że żona ma dźwigać więcej, że spokój w rodzinie jest ważniejszy niż własne pretensje. Helena często ściskała moją rękę i mówiła, że jestem silna. Wtedy odbierałam to jak pochwałę. Dziś wiem, że to było coś innego. Pogrzeb odbywał się na małym cmentarzu na obrzeżach miasta. Skromnie, tak jak chciała. Kilku sąsiadów, dalsza rodzina, ludzie z parafii. I oni. Kobieta, której nie znałam, schludnie ubrana, bez łez, oraz młody mężczyzna stojący obok niej z wyprostowanymi plecami. Pomyślałam, że to może ktoś z dawnej pracy Heleny, może daleka rodzina. Dopiero kiedy nazwał Marka ojcem, poczułam, jakby ktoś nagle wyciągnął mi spod nóg ziemię. Marek nie zaprzeczył. Nie zapytał, kim on jest. Zbladł jak człowiek przyłapany nie na pomyłce, lecz na czymś, co od dawna było ukrywane. Odciągnął chłopaka na bok, w stronę kaplicy. Zostałam sama, obok trumny, pod spojrzeniem zdjęcia kobiety, która patrzyła na mnie z niepokojącym spokojem. I wtedy po raz pierwszy przemknęła mi przez głowę myśl, od której zrobiło mi się zimno, ona wiedziała. Po ceremonii nie pojechałam od razu do domu. Usiadłam na ławce przy bramie cmentarza i patrzyłam, jak ludzie się rozchodzą. Kobieta podeszła do mnie sama. Nie wyglądała na skruszoną ani na triumfującą. Była zmęczona jak ktoś, kto długo żył w napięciu. Powiedziała, że jej przykro, że tak wyszło. Nie zapytałam, co dokładnie ma na myśli. Dodała tylko jedno zdanie, wypowiedziane spokojnie, niemal z szacunkiem. Helena często o mnie mówiła i zawsze powtarzała, że dam sobie radę. Nie płakałam. Nie dlatego, że byłam twarda. Po prostu w środku wszystko zamarło. Wstałam, pożegnałam się krótko i poszłam do samochodu. Marek dogonił mnie dopiero pod blokiem. Powiedział, że wszystko mi wyjaśni, ale nie teraz. Nie dziś. Nie tutaj. Spojrzałam na niego i zobaczyłam człowieka, którego znałam od lat, a jednocześnie kogoś zupełnie obcego. Tego wieczoru nie wrócił do domu. Zadzwonił tylko, mówiąc, że zostanie u kolegi. Nie zapytałam, u którego. Weszłam do mieszkania, w którym każdy przedmiot był częścią naszego wspólnego życia, jego kubek, jego buty, jego kurtka w przedpokoju. Nagle wszystko wydało mi się tymczasowe, jakby należało do kogoś innego.
Jakbym od dawna była tylko lokatorką we własnym małżeństwie. Nie spałam całą noc. W głowie zaczęły układać się drobiazgi, na które wcześniej nie zwracałam uwagi. Częste wyjazdy Marka do Wrocławia. Telefon odkładany ekranem do dołu. Pieniądze, które znikały na różne sprawy. Wyjazdy Heleny do znajomej. Wszystko to wcześniej wydawało się normalne. Teraz tworzyło spójną, bolesną całość. Rano Marek przyszedł. Usiadł na skraju kanapy, jak ktoś obcy. Mówił szybko, nieskładnie, tłumaczył się strachem, odpowiedzialnością, naciskami matki. W końcu padło pytanie, które było jedynym, jakie chciałam zadać. Jak długo? Odpowiedział po chwili milczenia. Prawie dwadzieścia lat. Wtedy zrozumiałam, że to nie był błąd ani chwilowa słabość. To było drugie życie. W jego głosie nie było już nawet próby zaprzeczania. Było przyzwyczajenie do tego, że jakoś się ułoży. Pomyślałam o Helenie, o jej dłoni ściskającej moją w szpitalu, o jej słowach o sile. I pojęłam, że siła była mi potrzebna nie po to, by przetrwać jej chorobę, ale by unieść prawdę, którą zostawiła po sobie. Dwa dni później zadzwonił notariusz. Poprosił, abyśmy stawili się na odczytanie testamentu. Zgodziłam się bez wahania. Odłożyłam słuchawkę i poczułam, że to, co wydarzyło się na cmentarzu, było tylko początkiem. Prawdziwa historia miała się dopiero zacząć, a jej główną bohaterką nie była zdrada, lecz milczenie, które trwało zbyt długo. Do kancelarii notarialnej przyszłam wcześniej, niż było trzeba. Chciałam mieć kilka minut, żeby zebrać myśli, ale szybko zrozumiałam, że w takiej sytuacji żadna ilość czasu nie daje spokoju. W poczekalni siedziała już ta kobieta z pogrzebu i jej syn. Teraz znałam ich imiona. Ewa Nowak i Paweł. Druga rodzina Marka. Dwudziestoletnia, ułożona równolegle do naszej, jakby ktoś prowadził dwa zeszyty z tym samym życiem, tylko z innymi zapisami. Usiadłam trochę z boku. Nie było powitań ani uprzejmości. Każdy z nas siedział w swojej ciszy, jakby baliśmy się, że jedno słowo może uruchomić lawinę, na którą nikt nie był gotowy. Sekretarka przekładała dokumenty, stukała w klawiaturę, ktoś zamknął drzwi w sąsiednim gabinecie. Zwykły dzień pracy, zwykłe sprawy. Tylko dla mnie to było miejsce, w którym miała się rozpaść reszta złudzeń. Zanim przyszedł Marek, zaczęłam przypominać sobie drobne sceny z ostatnich lat. Jak Helena prosiła mnie, żebym zawiozła jej pakunek dla znajomej. Jak zawsze miała gotówkę, choć jej emerytura ledwie wystarczała na leki. Jak mówiła, żebym się nie wtrącała w sprawy Marka, bo mężczyźni muszą mieć swój świat. Wtedy brałam to za staroświecką mądrość. Teraz widziałam w tym instrukcję obsługi kłamstwa. Marek przyszedł jako ostatni. Wyglądał na zmęczonego, jakby od kilku dni nie spał.
Usiadł obok mnie, ale nie dotknął mojej ręki. To drobne odsunięcie zabolało bardziej niż wszystkie słowa z poprzedniego dnia. Zrozumiałam, że nawet teraz, gdy wszystko wychodziło na jaw, on wciąż próbował zachować równowagę między dwoma światami, zamiast jasno stanąć po jednej stronie. Gdy notariusz zaprosił nas do środka, poczułam dziwne napięcie, jak przed egzaminem, do którego nie da się przygotować. Gabinet był jasny, schludny, pełen segregatorów. Na biurku leżała teczka z nazwiskiem Heleny. Patrzyłam na nią i miałam wrażenie, że to ona wciąż tu jest, siedzi gdzieś obok i obserwuje, czy wszystko przebiega zgodnie z planem. Notariusz mówił spokojnie, rzeczowo. Standardowe formułki, daty, numery ksiąg. Słuchałam wybiórczo, jakby mózg sam decydował, które informacje przepuścić, a które zablokować. Kiedy padły pierwsze adresy nieruchomości, jeden z nich był mi obcy. Spojrzałam na Ewę i zobaczyłam, jak lekko unosi głowę. To było ich mieszkanie. Kupione nie przypadkiem, nie po cichu, lecz z pełną świadomością Heleny. W tym momencie dotarło do mnie coś jeszcze. To nie Marek był architektem tej podwójnej rzeczywistości. On był wykonawcą. To Helena ustalała zasady, pilnowała granic, decydowała, komu wolno wiedzieć, a komu nie. Marek po prostu korzystał z wygody, jaką mu zapewniła. A ja byłam częścią tej konstrukcji, choć nikt nie zapytał mnie o zgodę. Notariusz wspomniał o przelewach, o wsparciu finansowym, o darowiznach sprzed lat. Wszystko było legalne, udokumentowane, uporządkowane. Nie było śladu chaosu ani improwizacji. Ta druga rodzina nie powstała w cieniu. Ona była zaplanowana. A ja, paradoksalnie, byłam jedyną osobą w tym układzie, która nie znała całości. Przez chwilę przyszło mi do głowy, że może to już wszystko. Że teraz nastąpi podział, podpisy, zamknięcie sprawy i każdy pójdzie w swoją stronę. To było złudzenie, ale potrzebne, żeby móc oddychać. Wtedy notariusz powiedział, że testament zawiera także listy osobiste, które będą odczytane w kolejnym terminie, zgodnie z wolą zmarłej. Ta informacja zawisła w powietrzu jak ciężka chmura. Listy oznaczały, że Helena nie ograniczyła się do liczb i aktów własności. Chciała zostawić słowa, wyjaśnienia albo osądy. Coś, co miało trafić bezpośrednio do nas, bez możliwości przerwania czy zaprzeczenia. Poczułam, jak ściska mi się żołądek. Wiedziałam już, że te listy nie będą łagodne. Po wyjściu z kancelarii Marek próbował coś powiedzieć, ale zatrzymałam go gestem. Nie dlatego, że nie chciałam słuchać. Po prostu nie było już sensu. Wszystko, co istotne, miało zostać wypowiedziane przez osobę, która przez lata milczała najgłośniej. Ewa spojrzała na mnie, jakby chciała coś dodać, może się usprawiedliwić, może podzielić ciężarem, który nosiła przez lata. Odwróciłam wzrok. Nie z pogardy.
Z potrzeby ochrony resztek siebie. Na ulicy świeciło słońce, ludzie przechodzili obok, rozmawiali, śmiali się. Świat nie wiedział, że właśnie rozsypało się czyjeś małżeństwo. Wracając do domu, myślałam o tym, jak bardzo myliłam się, wierząc, że prawda zawsze wychodzi sama. Ona potrzebuje momentu. Śmierci. Dokumentów. Ciszy po pogrzebie. A czasem listów napisanych ręką osoby, która przez całe życie decydowała, co wolno wiedzieć innym. Wiedziałam już, że następne spotkanie nie przyniesie ulgi. Przyniesie coś znacznie gorszego, pełne zrozumienie tego, kim naprawdę byli ludzie, z którymi dzieliłam swoje życie. Po wyjściu z kancelarii długo nie mogłam wsiąść do samochodu. Stałam na chodniku, trzymając kluczyki w dłoni i miałam wrażenie, że jeśli ruszę, to coś ważnego zostanie za mną bezpowrotnie, choć jeszcze nie wiedziałam dokładnie co. To nie był strach przed prawdą, raczej przed jej skalą. Zdrada już przestała mnie szokować. Teraz zaczynało do mnie docierać, że zostałam wciągnięta w układ, który trwał znacznie dłużej i był znacznie bardziej przemyślany, niż chciałam to sobie początkowo wyobrażać. W domu było cicho. Marek jeszcze nie wrócił. Zawsze, gdy działo się coś trudnego, znikał pierwszy. Kiedy chorowała Helena, potrafił nie odbierać telefonu całymi dniami. Kiedy mieliśmy poważne rozmowy, wychodził na spacer, żeby ochłonąć. Ta jego umiejętność znikania nagle wydała mi się kluczowa. To nie była cecha charakteru. To była strategia. Zaczęłam porządkować dokumenty, które przez lata odkładaliśmy bez większego zainteresowania. Umowy, stare rachunki, korespondencja bankowa. Nie szukałam sensacji. Szukałam potwierdzenia tego, co już czułam. I znalazłam je szybciej, niż się spodziewałam. Przelewy na nazwisko Ewy. Regularne, powtarzalne, od wielu lat. Kwoty nie były ogromne, ale systematyczne. Jak kieszonkowe dla drugiego życia. Podpis Heleny widniał na większości dokumentów. Równy, zdecydowany, bez wahania. Usiadłam przy stole i patrzyłam na te papiery, czując narastający chłód. Helena nie była biernym świadkiem. Ona nie tylko wiedziała. Ona organizowała. Pilnowała, żeby pieniądze trafiały tam, gdzie trzeba. Żeby nikt nie musiał pytać. Żeby Marek mógł spokojnie funkcjonować w dwóch światach, a ja w jednym, niepełnym. Zrozumiałam, że moje zaufanie było fundamentem całej konstrukcji. Najbezpieczniejszym elementem układu byłam ja.
Wieczorem Marek wrócił. Wszedł cicho, jakby liczył, że mnie nie zastanie. Zaczął mówić niemal od progu, tłumaczyć się, powtarzać te same argumenty, które już słyszałam. O strachu przed matką. O odpowiedzialności za dziecko. O tym, że nie chciał nikogo skrzywdzić. Słuchałam go i czułam, jak coś we mnie ostatecznie się oddziela. To nie była złość. To było zrozumienie, że on naprawdę wierzył, iż można tak żyć. Że jeśli każdy dostaje swoją część, to nikt nie ma prawa narzekać. Zapytałam o dokumenty. O przelewy. O podpisy Heleny. Zamilkł. To milczenie było głośniejsze niż wszystkie jego wcześniejsze wyjaśnienia. Wtedy po raz pierwszy zobaczyłam w nim nie tylko mężczyznę, który mnie zdradził, ale syna, który przez lata oddawał odpowiedzialność za własne decyzje matce. I nagle wszystko zaczęło się układać w jedną całość. On nie wybierał. On pozwalał, żeby wybierano za niego. Następnego dnia pojechałam do notariusza sama. Chciałam zrozumieć, jak dokładnie skonstruowany jest testament. Usłyszałam, że to dokument nietypowy, rozpisany na etapy. Że oprócz standardowych zapisów są listy osobiste, które mają zostać odczytane w obecności wszystkich zainteresowanych, w określonej kolejności. Helena zadbała o każdy szczegół. Nawet o to, kiedy i w jakich okolicznościach poznamy jej słowa. Jakby przewidywała nasze reakcje i chciała je kontrolować także po swojej śmierci. Wracając do domu, przypomniałam sobie jej ostatnie tygodnie. Jak prosiła, żebym przyniosła stary album ze zdjęciami. Jak długo wpatrywała się w fotografie, niektóre odkładając osobno. Jak pewnego dnia powiedziała półgłosem, że życie to często wybór między spokojem a prawdą. Wtedy uznałam to za refleksję osoby chorej i zmęczonej. Teraz widziałam w tym wyznanie. Ona wybrała spokój. Dla siebie. Dla syna. Dla całego układu. A prawdę zostawiła na koniec, jak bombę z opóźnionym zapłonem. Kilka dni później zadzwoniła Ewa. Chciała się spotkać. Zgodziłam się, choć wcale nie byłam pewna, po co. Spotkałyśmy się w kawiarni, miejscu neutralnym, bez wspólnych wspomnień. Mówiła spokojnie, bez pretensji. Przyznała, że od początku wiedziała o mnie. Że Helena jasno określiła zasady. Że nigdy nie miała złudzeń co do swojej pozycji. Słuchałam jej i po raz pierwszy poczułam coś, co było bliskie współczuciu. Ona też żyła według cudzych reguł, tylko świadomie. Kiedy wyszłam z kawiarni, poczułam dziwną ulgę. Nie dlatego, że ból minął. Ulga przyszła z utraty ostatniej iluzji, że mogłam coś zmienić, gdybym była bardziej czujna. Nie mogłam.
Ten scenariusz został napisany dawno temu, a ja byłam w nim obsadzona bez pytania. Kilka dni później przyszło oficjalne wezwanie na kolejne spotkanie w kancelarii. Tym razem miały zostać odczytane listy Heleny. Trzymałam kopertę w dłoniach i wiedziałam, że to, co w nich znajdę, nie będzie już kolejnym odkryciem. To będzie ostateczne potwierdzenie, że przez dwadzieścia lat ktoś inny decydował, ile prawdy mogę unieść. I że teraz, po jej śmierci, ta prawda zostanie wypowiedziana głośno, bez możliwości cofnięcia choćby jednego słowa. Na kolejne spotkanie w kancelarii przyszłam wcześniej niż zwykle. Nie z niepokoju, raczej z potrzeby oswojenia miejsca, w którym miało paść coś ostatecznego. Usiadłam w poczekalni i patrzyłam na drzwi gabinetu, za którymi leżały listy Heleny. Wiedziałam już, że nie będą one próbą pojednania ani czułym pożegnaniem. Helena nigdy nie była czuła w sprawach, które uważała za ważne. Była dokładna. A dokładność bywa okrutna. Marek przyszedł chwilę później. Wyglądał inaczej niż wcześniej, jakby przez te kilka dni postarzał się o kilka lat. W jego twarzy nie było już napięcia, tylko zmęczenie człowieka, który stracił grunt pod nogami. Ewa i Paweł pojawili się razem. Paweł trzymał się pewnie, ale zauważyłam, że jego ramiona są sztywne, jak u kogoś, kto spodziewa się ciosu. To było pierwsze miejsce, w którym wszyscy znaleźliśmy się bez Heleny, a jednak pod jej pełną kontrolą. Notariusz zaprosił nas do środka i od razu przeszedł do rzeczy. Powiedział, że zgodnie z wolą zmarłej najpierw zostaną odczytane listy osobiste, a dopiero potem omówione zapisy dotyczące zarządzania majątkiem. Gdy wyciągnął koperty, poczułam, jak w gardle rośnie mi suchość. To były słowa pisane ręką, którą tyle razy widziałam, podającą mi herbatę, głaszczącą mnie po dłoni. Teraz ta sama ręka miała nas rozliczyć. Pierwszy list był skierowany do Marka. Notariusz czytał spokojnie, bez emocji, jakby chodziło o instrukcję. Helena pisała, że od początku wiedziała o jego drugiej rodzinie i że uznała, iż utrzymanie porządku jest ważniejsze niż ujawnienie prawdy. Pisała, że uważała jego wybór za słaby, ale wygodny i że wzięła na siebie odpowiedzialność za konsekwencje. W sali panowała cisza. Marek nie poruszył się ani razu. W tych słowach nie było usprawiedliwienia. Było przyzwolenie, które brzmiało jak wyrok. Drugi list był do Ewy. Helena dziękowała jej za cierpliwość i za to, że nigdy nie próbowała burzyć ustalonego układu. Pisała, że rozumie jej położenie i że docenia fakt, iż zgodziła się żyć na warunkach, które jej narzucono. To nie były słowa uznania. Raczej sucha notatka, potwierdzenie spełnienia roli. Zobaczyłam, jak Ewa spuszcza wzrok. Po raz pierwszy wyglądała na kogoś, kto zrozumiał, że nigdy nie była partnerką, tylko elementem planu.
Trzeci list był do mnie. Kiedy notariusz wymówił moje imię, poczułam nagłe skupienie, jakby cały świat zwęził się do kilku zdań. Helena pisała do mnie inaczej niż do nich. Bez tłumaczeń. Bez usprawiedliwień. Pisała, że byłam najsilniejszą osobą w tej rodzinie i dlatego pozwoliła sobie na milczenie. Że wiedziała, iż uniosę ciężar, którego inni B Y nie udźwignęli. Przyznała, że zabrakło jej odwagi, by powiedzieć prawdę za życia i że wybrała spokój zamiast uczciwości. Na końcu przeprosiła. Nie za kłamstwo, lecz za strach. Po odczytaniu listów nastała chwila ciszy, jak po zamknięciu trumny. Nikt się nie odezwał. Wtedy notariusz przeszedł do drugiej części. Wyjaśnił, że choć majątek został formalnie podzielony pomiędzy kilku spadkobierców, kluczowe zapisy dotyczą zarządzania. Główne nieruchomości i środki finansowe przechodziły pod moją kontrolę. Nie jako prezent, lecz jako forma zadośćuczynienia za lata nieświadomego uczestnictwa w układzie. Było to zapisane precyzyjnie, bez miejsca na interpretację. Nie poczułam triumfu. Pojawiło się raczej dziwne poczucie równowagi, jakby ktoś wreszcie ustawił wagę w poziomie. Spojrzałam na Marka. Patrzył na mnie tak, jakby próbował mnie zapamiętać. Jakby dopiero teraz docierało do niego, że jego matka nie chroniła go do końca. Chroniła system, który stworzyła. A gdy ten system przestał być potrzebny, rozmontowała go jednym ruchem. Ewa próbowała protestować, Paweł zadawał pytania, ale ich głosy brzmiały jak zza ściany. Wszystko, co miało zostać powiedziane, już wybrzmiało w listach. Reszta była formalnością. Kiedy wyszliśmy z kancelarii, nikt nie podszedł do mnie. Marek stał przy oknie, odwrócony plecami. Zrozumiałam wtedy, że został pomiędzy dwiema rodzinami, ale żadna z nich nie była już jego. Na zewnątrz było chłodno, choć słońce świeciło jasno. Wciągnęłam powietrze i poczułam coś, czego nie czułam od dawna, jasność. To nie była ulga ani radość. To było poczucie, że właśnie przekroczyliśmy granicę, zza której nie ma powrotu. Teraz każdy z nas musiał zdecydować sam, co zrobić z prawdą, którą Helena zostawiła po sobie jak spóźniony testament. Po wyjściu z kancelarii nie wróciłam do mieszkania. Pojechałam prosto na działkę pod Opolem, tę samą, na której przez lata spędzaliśmy święta i letnie weekendy, wierząc, że to wspólna przestrzeń odpoczynku. Teraz była cicha, pusta, obca. Otworzyłam drzwi i przez dłuższą chwilę stałam w progu, jak ktoś, kto przychodzi do miejsca, które kiedyś było domem, a dziś jest już tylko adresem.
Usiadłam przy stole, spojrzałam na ślady po kubkach, na stary obrus, który Helena tak lubiła, i po raz pierwszy pozwoliłam sobie niczego nie naprawiać. Marek nie dzwonił przez kilka dni. Ta cisza była inna niż wcześniej. Nie była ucieczką ani demonstracją. Była bezradnością. W końcu przysłał krótką wiadomość, że chciałby porozmawiać. Przeczytałam ją spokojnie i odłożyłam telefon. Wiedziałam, że rozmowa nie cofnie tego, co zostało wypowiedziane listami. Słowa mają sens tylko wtedy, gdy nie są spóźnione. Jego były spóźnione o dwadzieścia lat. Kiedy wróciłam do miasta, mieszkanie przywitało mnie porządkiem, który przez lata uważałam za dowód stabilności. Teraz widziałam w nim jedynie efekt przyzwyczajenia. Zaczęłam pakować jego rzeczy bez pośpiechu, bez nerwów. Koszule, dokumenty, kilka książek. Nie wszystko. Niech resztę zabierze sam, jeśli się na to zdobędzie. Nie czułam potrzeby wymazywania go z przestrzeni. Chciałam tylko oddzielić to, co było moje, od tego, co należało do kogoś, kto prowadził równoległe życie. Kiedy przyszedł, mówił długo. O strachu, o matce, o tym, że wszystko wymknęło się spod kontroli. Słuchałam i widziałam przed sobą człowieka, który całe życie wybierał wygodę, a teraz nie rozumiał, dlaczego ta wygoda nagle przestała działać. Nie było we mnie gniewu. Gniew wymaga energii, a ja czułam tylko zmęczenie i jasność. Powiedziałam, że każdy z nas musi teraz odpowiedzieć za swoje wybory sam. Nie jako mąż, nie jako syn, nie jako ojciec. Jako dorosły człowiek. To wystarczyło. Zamilkł, bo zrozumiał, że nie ma już do czego się odwołać. Druga rodzina próbowała jeszcze walczyć. Pisma, odwołania, rozmowy z prawnikami. Wszystko zgodnie z prawem, wszystko przewidywalne. Helena zostawiła im zabezpieczenie, ale nie dała poczucia zwycięstwa. System, który stworzyła, nie pozwalał na pełną satysfakcję nikomu. Z czasem te próby ucichły. Nie dlatego, że zrezygnowali, lecz dlatego, że zrozumieli, iż prawda nie zawsze przynosi to, na co się liczy. Po kilku miesiącach sprzedałam działkę. Nie z zemsty i nie z żalu. Z potrzeby zamknięcia. To miejsce było zbudowane na milczeniu i udawaniu, a ja nie chciałam już w nim przebywać. Zostawiłam sobie mieszkanie i spokój. Spokój, który nie był pustką, lecz przestrzenią, w której po raz pierwszy od dawna mogłam oddychać bez oglądania się na cudze sekrety. Czas mijał. Zauważyłam, że coraz rzadziej myślę o Helenie z gniewem. Zaczęłam widzieć ją taką, jaka była naprawdę, inteligentną, kontrolującą, tchórzliwą w sprawach serca. Wybrała ciszę, bo bała się chaosu. Zbudowała porządek kosztem prawdy, a potem rozbiła go jednym gestem, kiedy nie musiała już patrzeć na skutki. To zrozumienie przyszło późno, ale przyniosło ulgę. Przestałam szukać w jej decyzjach sensu dla siebie. To były jej decyzje, nie moje.
Rok później spotkałam Marka przypadkiem, w sklepie. Stał przy półce z herbatą, starszy, bardziej zgarbiony. Przez chwilę patrzyliśmy na siebie jak na ludzi, którzy kiedyś dzielili wspólne życie, a teraz nie mają już do czego wracać. Skinęłam głową i poszłam dalej. Nie poczułam ani bólu, ani ciepła. Tylko obojętność, która była znakiem, że coś naprawdę się skończyło. Czasem ktoś pyta, czy żałuję tych lat. Odpowiadam, że nie. Żyłam tak, jak potrafiłam najlepiej, wierząc w to, co mi pokazywano. Żałuję tylko jednego, że tak długo uważałam milczenie za cnotę. Prawda, nawet bolesna, daje wybór. Milczenie odbiera go po cichu, dzień po dniu. Tamtego dnia na cmentarzu, gdy obcy młody mężczyzna nazwał mojego męża ojcem, myślałam, że to najgorszy moment mojego życia. Dziś wiem, że był początkiem. Najgorsze nie było odkrycie zdrady. Najgorsze było uświadomienie sobie, że przez dwadzieścia lat ktoś inny decydował, ile prawdy mogę unieść. A największym spadkiem, jaki po tym wszystkim otrzymałam, nie były pieniądze ani nieruchomości. Było nim prawo, by już nigdy nie żyć cudzym kłamstwem. Drodzy widzowie, dziękujemy, że jesteście z nami. Subskrybujcie kanał, polubcie nas i koniecznie napiszcie w komentarzach, co sądzicie o tej historii. Nie zapomnij kliknąć na dzwonek, aby nie przegapić nowych ciekawych historii. Do zobaczenia wkrótce.